Cześć, z tej strony Darek. I dzisiaj opowiem Wam o prezencie, jaki dostałem na urodziny od P G I. Tak naprawdę będę musiał za to zapłacić i dostanę dopiero miesiąc po urodzinach, ale niech będzie. Mowa o nowym D L C do MechWarrior pięć Clans, czyli Wolves of Tukayyid. Historia opowiedziana w D L C dzieje się po bitwie o Lutien. Comstar, do tej pory traktujący klan jako swoich sprzymierzeńców, ewentualnie kogoś do wykorzystania dla swoich celów, czyli założenia nowej Ligi Gwiezdnej pod własnym dowództwem, dowiaduje się, że klany mają dokładnie ten sam cel – założenie nowej Ligi Gwiezdnej pod własnym dowództwem. A zamie-, a zmierzają do tego przez podbicie Ziemi. W związku z tym przywództwo Comstaru rzuca wyzwanie Ilkanowi Ulrykowi Kiereńskiemu, które doprowadza do bitwy o tytułową planetę Tukayyid. Wynik tej bitwy zadecyduje o losie Ziemi. Wydarzenia z bitwy o Tukayyid poznamy w dwudziestu misjach. Do tego dostaniemy oczywiście przerywniki filmowe opowiadające nam fabułę, a jako gracz wcielimy się w członka Wilczej Straży, jednostki dowodzonej przez Nataszę Kiereński, postać dobrze znaną zarówno w uniwersum, jak i fandomie Battletecha. Naprzeciw nas staną siły zbrojne Comstaru, czyli Comguards, które od innych jednostek sfery wewnętrznej różnią się tym, że mają wyższy poziom technologiczny. Poziom, który Comstar osiągnął dzięki nieczystym zagrywkom takim jak likwidacja naukowców innych frakcji sfery wewnętrznej, czy przechwytywanie reliktów Ligi Gwiezdnej wszelkimi dostępnymi metodami. Poza samą kampanią, no i historią w niej zawartą oczywiście, otrzymujemy nowe mechy. Wśród nich trzy Omni i trzy Battlemechy. Omni to średni Ice Ferret, ciężki Linebacker i szturmowa Naga. Ice Ferret i Linebacker należą do tych szybszych w swoich kategoriach wagowych, ale przez kompromisy znane z Battletecha, czyli albo jesteś szybki, albo dobrze opancerzony, albo dobrze uzbrojony, mogą odstawać uzbrojeniem od swoich wagowych odpowiedników. Naga natomiast to przede wszystkim nosiciel systemów artyleryjskich Arrow cztery, o których później. Battlemechy to cholernie szybki Incubus. Jest to mech lekki. Następnie średni Shadowhawk dwa C. Jest to klanowy wariant sferowego Shadowhawka. O dziesięć ton lżejszy, nieco szybszy, słabiej opancerzony, ale nieźle uzbrojony do walki w zwarciu. No i szturmowy Bane, który jest ciężki, powolny, dobrze opancerzony i niesie mnóstwo, mnóstwo uzbrojenia. Poza mechami dostajemy jeszcze dwie rzeczy, czyli wspomniany wcześniej system Arrow cztery.
Jest to wyrzutnia pocisków wystrzeliwująca pojedynczy pocisk w przeciwieństwie do znanych wcześniej wyrzutni rakiet. Zadaje ogromne obrażenia jednemu celowi i miejmy nadzieję, że dostaniemy również amunicję, która zadaje obrażenia obszarowo, ponieważ w planszowym Battletechu Arrow cztery może przynosić naprawdę dużo różnych rodzajów amunicji. Drugą rzeczą, jaką dostajemy, jest możliwość wsparcia artyleryjskiego. W klanach do tej pory było to nieużywane, ponieważ jest to traktowane jako, w klanach podkreślam, jako coś tchórzliwego, niezgodnego z regułami prowadzenia walki. No ale przyszli na prawdziwą wojnę, więc zaczęli używać prawdziwych narzędzi wojny. Dalej dostajemy dwie rzeczy za darmo. Po pierwsze, funkcjonalność przeciągnij i upuść w MechLabie, która pozwoli nieco przyspieszyć konfigurowanie naszych maszyn w końcu. A druga rzecz to kierunkowe silniki skokowe. O ile dobrze pamiętam, były na pewno w dwójce, w trójce, w czwórce nie pamiętam, czy były, ale powiem szczerze, że uważam to za bajer. Ładnie to wygląda, ale nie sądzę, żebym, przynajmniej ja, używał to jakoś zbyt często w walce. No i to tyle z rzeczy, które są w D L C. A teraz czas na moje krótkie przemyślenia. Mam nadzieję, że dostaniemy lepsze A I. To po pierwsze. Po drugie, z tym A I wiązałyby się ciekawsze misje, bo można by było poziom trudności uzależnić od poziomu zaawansowania sztucznej inteligencji, a nie tylko od tego, jak twardzi są przeciwnicy. Niestety obawiam się, że dostaniemy znowu korytarzowe misje, choć tym razem jest ich dwadzieścia, więc jest szansa na coś innego również. No ale nie, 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 nie. Nie wierzę w to. Myślę, że dostaniemy dwadzieścia korytarzowych misji, w których idziemy od jednej areny, nazywanej punktem nawigacyjnym, do drugiej areny, na których będziemy ścierać się z falami przeciwników coraz twardszych, a w międzyczasie będziemy się naprawiać w kolejnych stacjach naprawczych. Natomiast naprawdę mam szczerą nadzieję, tak bardzo, bardzo, bardzo bym nie chciał, żeby były to walki z bossami typu ta z Ghostburst D L C, walka z Rattlerem. To był durny D P S check, a nie walka z bossem. Poza tym takie walki nie pasują według mnie do Battletecha. Może, może wy macie inne zdanie, bo ja potrafię zrozumieć, y, odstrzeliwanie uzbrojenia dla stojącego na lądowisku lądownika typu Union. Ale jeżeli mam czasóweczkę, która polega na strzelaniu w cztery kwadraty i jeżeli okaże się, że niosę za mało uzbrojenia, zadaję za mało damage per second, to przegrywam, to nie, nie podoba mi się to. Chcę dostać normalną walkę. Co jeszcze? No, jak już wspomniałem wcześniej, mam nadzieję, że przerywniki zachowają wysoką jakość. I to chyba wszystko.
A, i jeszcze kolejne D L C. Do tej pory dostaliśmy trzy klany, które przeprowadziły inwazję. Smog Jaguar, Ghost Bears i e, Wolf Clan. Kolejny według mnie powinny być Jade Falcon, ponieważ był to czwarty korytarz inwazyjny. Tyle, że jeżeli będzie działo się to po bitwie o Tukayyid, możemy mieć ciekawe wydarzenia. I podejrzewam, że związek z tym mogą mieć rzeczy, które dostaniemy na koniec tego D- obecnego D L C Wolves of Tukayyid, bo jest gdzieś tam wspomniane, że będziemy kształtować los klanu Wilka. No więc zobaczymy. No i co wy o tym myślicie? Bo na dzisiaj z mojej strony to wszystko. Dajcie znać w komentarzach, polubcie, zasubskrybujcie w swojej łaskawości, o ile jesteście tak łaskawi. I do zobaczenia, cześć.